O ale super, bo dziś jest Wigilia, a jutro Boże Narodzenie. Jesteście gotowi, moje dzieci? Tak tato, to dobrze.
A ja mam pytanie.
No jakie, moja córeczko?
Kiedy będą prezenty?
Wtedy jak pójdziecie spać, to wtedy do was przyjdzie dzieciątko i wam da prezenty pod choinkę.
Aha, to fajnie.
Dobra moi dzieci, dzisiaj jest już Wigilia, wszystko jest przygotowane, żadnych pytań nie ma, a prezenty będą jutro rano pod choinką. No okej. Bardzo wam dziękuję wszystkim za przybycie na święta. Proszę bardzo. Dobra moje dzieci, czas się przygotować do kolacji wigilijnej. No dobrze tato. Dobra moi dzieci, czas się przygotować do kolacji wigilijnej. No okej, a Ukrainy, Białorusi i Mołdawii nie będzie? No niestety nie, bo one są teraz podległe Polsce, a nie mi. Aha, no okej. A, a no nareszcie tutaj dotarłem po tysiącu próbach, tak to jest jak się nie ma na prowincjach świata własnych terenów. Eee, mapping, jak się tu dostałeś i co tutaj robisz? Długo by opowiadać i przyszłem, żeby was o czymś poinformować. Aha, no okej. A więc zapraszam wszystkie państwa do mnie na święta. Dziękujemy ci, mapping. Koniec sezonu drugiego. Hej widzowie, jednak jeszcze postanowiłem zrobić part dwanaście sezonu drugiego, czyli drugi odcinek świąteczny, i że part jedenaście i part dwanaście sezonu drugiego będą mieć związek z fabułą Countryballs. To na tyle w tym odcinku, to ja jeszcze raz wszystkim życzę zdrowych, spokojnych i wesołych świąt Bożego Narodzenia, a ja się już z wami żegnam.